Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale ze Star Stable z aktualizacji. I na samym początku jesteśmy przy Lindzie, żeby ogarnąć tutaj sadzonkę. No, muszę zejść z konia. Muszę zejść z konia, dobra. Czas się zająć sadzonką. Ciekawe, ile to potrwa. Dobra. No i dzisiaj zadanie z, z gazetą Jorvik. Zobaczymy, co tam będzie e, pokazane, jakie tam spoilery będą. Jestem tego na maksa ciekawa. Hej Lisa, myślisz, że u wszystkich, u wszystkich wszystko w porządku? Ta czarownica Wala na pewno coś kombinowała, więc sama nie wiem. Ja za to wiem, że nasi przyjaciele są silni. Zaufajmy im. Nic im nie będzie. Pani Hosłow i Beatrix są z nimi. Wiem, że to trudno, ale spróbuj za dużo o tym nie myśleć, Linda. Masz rację, martwienie się o nich niczego nie zmieni. Nie przeskoczymy swoich ograniczeń. Okej, kolejna część. Nie. Już to już było. O nie, urosło bardziej chyba. Chyba bardziej urosło, ale nie jestem pewna. No i dobra. To jest wszystko. I zobaczymy, czy będą dwie części, czy nie. Jak będą dwie części, no to jeden odcinek będzie po piętnaście minut, myślę, albo po dwadzieścia. To zależy, jak długo one będą trwać. No. Okej, mamy tutaj. Oczywiście dużo ludu. Kolejny jeździec. Ciągle powtarzam, że nie strzygę włosów, nie zmieniaj imienia twojego konia i nie sprzedaj ani kiełbas, ani siana. Okej. Jestem z prasy, jestem dziennikarką, wiesz? Powiedz to wszystkim znajomym, albo jeszcze lepiej, przypomnij o tym temu facetowi w okularach. Dzisiaj już zdążył mnie zapytać, czym się zajmuję, jakieś sto razy. E, co cię tak zdenerwowało? Co się dzieje? Chwila, nie chcesz nic kupić, tylko chcesz się przywitać? Na Aiden, w końcu ktoś normalny, to wydaje się rzadkością po tej stronie wyspy. Jestem Imen, a to mój zaufany wierzchowiec Sahara. Przybyłyśmy ze wschodu, żeby stworzyć gazetę opisującą codzienne życie i wydarzenia na Jorviku. Spójrz, oto przyszło biuro dziennika jorwickiego.
Dobra. Wiem, że to... to... Tfu! Wiem, to jeszcze niewiele, ale z twoją pomocą może być lepiej. Co ty na to? Pomożesz koleżance i jej starej klaczy? Świetnie, już prawie jestem gotowa, by otworzyć biuro. Pozostało tylko zawiesić szyld. Już sama bym to zrobiła, ale to draństwo jest cięższe od przemoczonego konia Shire. <laughs> Okej. Jorvik Gazette. Popatrzmy, co tutaj... Zaraz zobaczymy, co na tych gazetach jest tutaj. No i proszę, nawet prosto wisi. Doceniam pomoc, Kalista. Tak, wiem, kim jesteś. Mówi się o tobie na całej wyspie, nawet w małym miasteczku, z którego pochodzę. Z kim rozmawiałaś? Mam nadzieję, że słyszałaś same dobre rzeczy. Co się mówi? Nic zbyt złego, prawda? Wiesz, jak to jest. Dobry dziennikarz nigdy nie wyjawia źródeł. Powiedzmy, że ufam ci na tyle, by złożyć pewną propozycję. Dziennik Jorwicki jest wolny od zewnętrznych wpływów, ale praca w pojedynkę to żadna frajda. Jeśli chcesz dołączyć do mnie i rozprowadzić tę gazetę po Jorviku, jednocześnie dając ludziom dostęp do informacji, to chętnie przywitam cię na pokładzie. I oczywiście zapłacę. Pomyśl o tym jako o pracy na pół etat. Dobra, zobaczmy sobie, co tutaj właśnie na tych jest. Tu mamy prawdopodobnie zniszczony most. Tu. A tu szkoła i pan Sands. Pomóż, pomożesz dziennikowi Jorwickiemu? Cudownie, to trafi wszędzie. Kalista daje głos mieszkańcom Jorviku jedną prostą przez przesyłką. Tak. Na poczcie Srebrnej Polany czeka na mnie dostawa papieru, ale Sahara już od dawna nie może nosić ciężarów, więc nie mogę tam pojechać. Może ty i Sapphire odbierzecie ten papier za mnie? Oczywiście. Jakim ty jesteś koniem? Nie mogę z tobą porozmawiać. Nie wiem, czy on nie jest właśnie y, tym koniem, co ja mam, ale nie jestem pewna na dobrą sprawę. Nie, to nie jest on. Ale do jakiegoś konia jest podobny. Tylko nie wiem do jakiego. Dobra, bierzemy podwózkę i jedziemy y, do miasteczka Srebrnej Polany, do poczty. No bo nie chce mi się tułać, tak? A my możemy użyć podwózki, prawda? Poczta Srebrnej Polany, czym mogę służyć? O, to ty! Jeśli jesteś tu, by odebrać przesyłkę, mam tylko paczkę papieru dla Imen High Cantle. Hmm, to nazwisko brzmi znajomo. A tak, Ruth High Cantle. Nasze rodziny mają wspólną historię. Byliśmy konnymi gońcami. Kiedyś Jorvik nie miał tylu dróg, a miasta były bardziej od siebie odizolowane. Ludzie polegali więc na takich osobach jak my w celu dostarczenia listów i informacji, zupełnie jak na Dzikim Zachodzie. Tak się składa, że dziś wypada setna rocznica pierwszej konnej dostawy poczty na Jorviku. Mój pra, pra, pradziadek stryczejny, stryjeczny, sorry, Mustang Miles był pierwszym śmiałkiem, który tego dokonał. Przejechał trasę pomiędzy południowym Kopytem a Rockville w niecały dzień, zmieniając konie piętnaście razy. Rockville. Właśnie się tak zastanawiam, jak oni nazywają właśnie te inne miasta. Wiecie, bo tutaj jest inne miasto, których totalnie nie znamy, więc może to jest właśnie coś mowa o tym powiększeniu terenu, jak mówiłam w ostatnim odcinku Stajni Marzeń. Ciekawa historia, prawda? Może Imen umieści ją w pierwszym wydaniu jej dziennika jorwickiego. Ale fajnie się z tobą rozmawia. Przekaż Imen, że znajdzie mnie tutaj, jeśli zechce zrobić zdjęcie do gazety. Czas wracać do Jarlheimu. Imen na pewno nie może się doczekać otwarcia gazety. Dobra. No to wracamy do Jarlheimu. Oczywiście ja mam tutaj podwózkę, bo ja mam tam stajnię. <laughs> Już nie wiem od ilu kurczaczki lat, nie wiem, z dwa, z trzy lata tutaj. No, nie potrafię, nie mogę się inaczej przemóc gdzieś indziej, żeby być. Naprawdę. Raz kupiłam chyba w, w Złotych Wzgórzach, ale nie było to to. Po prostu jestem jakoś tak związana z tym miejscem. Tutaj. No. Ale jestem naprawdę mega ciekawa, bo nie wiem jak, jak nazwą tutaj tą część. Bo to będzie ta część tu. Tak, bo ta część tutaj jest zrobiona, jest ok. Ale tu, no nie ma. Prawda? Więc zobaczymy. Jesteś z powrotem, teraz potrzebuję już tylko artykułów do gazety. Ha, może powinnam było o tym pomyśleć wcześniej? Przekazujesz Imen o informację o Dereku, tak. Udało ci się tego wszystkiego dowiedzieć od Dereka? Tego cichego, skromnego listonosza fotografa Dereka? Masz dar. Co sądzisz o dostarczeniu wiadomości mieszkańcom Jorviku? To ekscytujące, dzielenie się wiadomościami i opowieściami jest bardzo ważne. Praca jak praca. Czytanie jest do bani. I to też jest do bani. Słyszysz, Sahara? Kalista ma wrodzony talent. Witaj w klubie. Nasz, e, masz dziennikarski talent. Jestem pod wrażeniem. To podsyła mi pewien pomysł. Kalista, chcę cię zaprosić do pracy w dzienniku jorwickim. Nie jako pomoc na pół etatu, ale jako prawdziwa dziennikarka. Pierwszy krok to rozpowszechnienie wiadomości o wiadomościach. Te ulotki powinny pomóc. Okej. Wiadomości o wiadomościach. No nieźle. Tutaj troszeczkę zmienili. Tu tak nie było chyba, prawda? Nie było tych kwiatków tu. Tu był budynek. Ale dziwnie się na to patrzy. Dobra. Gdzie ja mam iść?
I załatwione. Dziennik jorwicki w mgnieniu oka będzie na ustach wszystkich. Skoro to mam już ze sobą, przekażę Ci podstawowe zasady zbierania najlepszych informacji. Wiesz, jaki jest najlepszy sposób, żeby, żeby ktoś zdradził Ci coś ciekawego? Zdenerwuj go. Żartuję, proszę nie nękaj nikogo, jeśli nie chcesz ci nic, jeśli nie chce ci nic powiedzieć. Dziennikarska rzetelność jest bardzo ważna i chcemy, żeby dziennik jak najlepiej reprezentował prawdę oraz sam Jorvik. Liczy się zadawane właściwych pytań. Im lepsze pytanie, tym lepsza odpowiedź. Sprawdź, by ludzie myśleli. Yy... Wywróć ich oczekiwania do góry nogami. A teraz ruszaj, by zdobyć jak wspaniały materiał. Mam obiecujący trop, do którego możesz zacząć. Od którego możesz zacząć, dobra? Na początek potrzebujemy czegoś związanego z jeździectwem. Bądź co bądź, konie są ogromną częścią tej wyspy. Według moich źródeł Jacob Goldspur od zawsze hodował na wyspie konie arabskie. To od niego moja babcia kupiła Saharę lata temu. Pojedź do młyna Goldspurów i dowiedz się czegoś. W tym samym czasie ja będę podążać za tropem wyspy dla koni. Niektórzy określają ją mianem Jorwickiej Atlantydy. Okej, tak myślałam. Po nosku myślałam, że to właśnie jest Arab, ale ja nadal żyję tymi starymi, starymi Arabami, <laughs> a nie tymi nowymi. Jack cię przysłał, bo chce mnie zmusić, bym został burmistrzem. Powiedz mu, że nie ma mowy, chyba że niebo zrobi się różowe, a manty zaczną latać. <laughs> Ta, jasne. Chciałbyś to zobaczyć, wtedy mógłbyś zosta- zostać burmistrzem. <laughs> A, pracujesz dla dziennika jorwickiego. Każdy wie, że hoduje najlepsze konie arabskie na wyspie. Zastanawiasz się, jak do tego doszło? To długa historia, ale skoro już tu jesteś... Kiedy byłem chłopcem, mój tata podarował mi arabską źrebicę, którą nazwałem Nina. Dorastałem razem z nią i wszystko było dobrze, aż zaszła w bliźniaczą ciążę. Dla ludzi to wielka radość, ale dla koni rodzenie bliźniaków jest bardzo niebezpieczne. Byłem zrozpaczony. To mógł być koniec mojej biednej Niny. Gdy zaczęła rodzić, byłem na farmie sam. Zacząłem biegać i wołać o pomoc, aż usłyszała mnie moja, pewna młoda dama, która pomogła mi odebrać poród. To był istny cud, że bliźniaki urodziły się zdrowe. Tej nocy zdałem sobie sprawę, że poznałem moją przyszłą żonę, Evelyn. Od tego czasu hodowaliśmy konie arabskie na farmie Złota Ostroga. Znaczy dla mnie jeszcze więcej, od kiedy Evelyn. Ech. E, czy na tych polach można jeszcze znaleźć krewnych Niny? Opowiedz o mnie o swojej żonie. Na tych polach można jeszcze znaleźć krewnych Niny. E, co? W piachu? Tak, tak to dla mnie brzmi.
Evelyn, wiesz, że zaginęła. Okej, czyli zrobiłam błąd. Evelyn, wiesz, że zaginęła? Chwila, czy to był podstęp, e, wszystko było podstępem, żeby zacząć o niej mówić? Ile razy mam wam powtarzać? Zostawcie moją rodzinę w spokoju. Trzeba zadać do Imen i przekazać jej informacje. <laughs> To nie było dobrze zadane pytanie, niestety. Witaj z powrotem w Jarlaheimie. Mam nadzieję, że wywiad się udał. Pamiętaj, licz się zadawane właściwych pytań. No, no nie udało mi się. Wątek wyspy dla koni nie wypalił. Wygląda na to, że Jorvik zupełnie zapomniał o tym tajemniczym miejscu. Najwyższy czas na przerwę. Właśnie złożyłam zamówienie w Stable Bugs. Możesz je odebrać, gdy ciebie nie będzie. Przygotuję końskie smakołyki. Sapphire i Sahara zasługują na przerwę, tak jak my. Hmm, to jest to. Dzięki. Sapphire dostanie swój smakołyk, a to napój dla ciebie. Thank you. Dobra, poważny artykuł już mamy. Teraz czas na coś lżejszego. Kolumnę plotkarską. Jorvik to miejsce pełne skandali, więc ruszaj znaleźć najświeższe plotki, jakie ta wyspa może zaoferować. Już zaprosiłem do Jarlaheimu osoby, z którymi będziesz rozmawiać, więc nie musisz jechać daleko. Wróć do mnie, gdy skończysz. Okej. Jechać tam. Dobra. Ciekawe, z kim mam rozmawiać. Szkoda, że zepsułam, moglibyśmy porozmawiać trochę e, właśnie na temat e, Evelyn, czyli jego żony, i dowiedzieć się paru smaczków. No trudno. Ciekawe, czy tym razem będę mogła normalnie zadać pytanie i, i się uda. Nie, syntaks pewnie, co nie? Nie w głowie mi plotki. Jestem tu, by uświadomić ludziom, że na Jorviku dzieje się coś mrocznego. Mówię tu o planach Git. Stara Grań, Niedźwiedzi Przylądek, Północna Przełęcz. Niedźwiedzi Przylądek? Co, co to miejsce mają wspólnego? To wieczne place budowy, po których kręci się pełno nic nie robiących robotników G E T. To wszystko tylko przykrywka. Razem możemy odkryć, o co chodzi im naprawdę. Mam dowody. Udało mi się zhakować e, sieć łączności G E T i odkryć podejrzane nazwane dokumenty. Operacja nic nowego. Widzisz, o czym mówię? Czas na mnie. Muszę wracać do Epony. Mam nadzieję, że twoje informacje były dość mocne, by znaleźć się w dzienniku. Kalista, uważaj na siebie. Okej. Słowa daje, słowo daje, druidzi to dopiero plotkarze. Ciągle rzucają się sobie do gardeł. Nie mieszam się, ale to, co słyszałam, potrafi zdziwić. Kojarzysz różane krzewy po, przy rzece Silversong biegnących wokół Valedale? Avalon twierdzi, że starannie o nie dba, ale podsłuchałam, jak inny druid mówił, że są sztuczne. Nie dziwota, że kwitną przez cały rok. A skoro mowa o Avalonie, pewna zwariowana plotka mówi, że on jest jedynym zakapturzonym druidem w Valedale. Gdy tylko zrobi coś wstydliwego, obwinia innych zakapturzonych druidów i zaczyna tyradę o wyjątkowości. Ale jeśli jest jedynym zakapturzonym druidem, to kto rozprowadza o nim plotki? Hmm, może robi to sam? Cóż, plotki to on lubi.
Robi ten Konrad. Gdy pracuję w kuźni, uderzając młotem o kowadło, to tak jakby cały świat nie istniał. Ludzie traktują mnie, jakbym był niewidoczny, ale ja wszystko słyszę. Na przykład, wiesz, że Beatrice i Josh byli pa parą? Rozstali się polubownie i po dzień, e, dziś dzień się przyjaźnią. A wiesz, że Loretta, e, co Loretta robi, gdy chce się odstresować? Pływa w rzece e, południowego srebra, w ubraniach, wliczając buty jeździeckie i kask. No i jeszcze, znowu mielnym ozorem. Powiedziałem za dużo. Daj mi spokój. <laughs> Okej. Dobra. Loretta taka, taka elegancka, a się kąpie w ubraniach, nie? I w kasku, i wszystkim. Serio, masz już trzy tematy? Próbowałam podpytać Cornelię o stare plotki z Jarlheimu, ale nic z tego. Ta dopiero nabrała wody w usta. Mówię ci. Dobra, musimy coś wybrać. Jak myślisz, który temat powinien trafić do kolumny plotkarskiej Dziennika Jorwickiego? Syntaks i plotki Get, Fara i plotki o druidach, Konrad i plotki z kuźni Morland. Ha, ojej. Może, może syntaks plotki Get? Ciekawy wybór. Zastanawiałam się, co na to e, nasi czytelnicy. Ciekawy wybór. Okej, dobra. Pow to samo. Ta gazeta będzie wspaniała. Powierzę Ci teraz najważniejsze zadanie. Przeprowadzenie wywiadu do tematu, który potrafi, trafi na okładkę. Zaprosiłam do Jarlheimu trzy osoby, które chcą podzielić się swoimi powieściami. Porozmawiaj z nimi, a gdy wrócisz, wybierzemy najważniejszy temat. Strażnicy z Jorviku dokonali niesamowitego odkrycia. Znaleźliśmy na Jorviku wiele okazałych e, okazów nowych roślin. Okazy te zostały odkryte w łańcuchu górskim nad torem wyścigowym Baronowej. Rosły wokół tajemniczego obiektu wyglądającego jak spodek. Czy to prehistoryczne rośliny, a może są efektem mutacji? Tak czy inaczej, to przełom dla wszystkich botaników. Dziś na Wejgranie wybuchł wielki pożar. Niebo było czarne od dymu, a mieszkańcy biegali bez ładu i składu. Ponoć wszystko zaczęło się w kuchni piekarni. Yy, w kuchni piekarni. Nie, żebym coś o tym wiedziała. Na szczęście grupa jeźdźców przybyła mi z pomocą, znaczy temu, kto wywołał pożar. W przeciwnym wypadku spłonęłoby całe miasto. Prowadzę badania nad zamkiem w Dolinie Złotych Wzgórz. To zamek Marczenkast i chcę, aby wszyscy o nim wiedzieli. Dowiedziałam się o dacie budowy tej warowni i mało znanej rodzinie królewskiej Jorviku. Słyszałam nawet plotki o tym, kto tam teraz mieszka. To chyba dobry temat na okładkę.
Fajnie by było, jakbyś powiedziała co, ale zamek mnie najbardziej interesuje. Po prostu. Zamek mnie bardziej interesuje, więc zaznaczam zamek. Sama bym się z chęcią dowiedziała i weszła tam do niego. Naprawdę. Dobrze, mamy trzy potencjalne artykuły na pierwszą stronę. Teraz najważniejsze pytanie. Jak myślisz, który ten temat e, powinien trafić na okładkę dziennika Jorwickiego? Nietypowe rośliny z obiektu spadkopodobnego, przypalone bułki ofiarom pożaru w piekarni Nowej Grani, tajemnice zamku tego, poznane podczas nowego historycznego odkrycia. Osobliwe, lecz urzekające, zupełnie jak Jorvik. No to mamy najważniejszy artykuł jutrzejszego wydania. Ostatnie zadanie na dziś. Potrzebujemy zdjęć stajni Jorvik. Jeśli uważasz się za fotografa, weź ten aparat i cyknij dla mnie parę fotek. Ogólnie to jestem mega ciekawa tego zamku, bo no nie możemy się do niego dostać. Widać, że jest on tam odnowiony, coś tam jest zrobione, no ale nie słyszałam o tym, żeby ktoś tam mieszkał, więc no mnie ciekawi. Tak samo e, ten Fort Maria. Tak samo Fort Maria mnie bardzo, bardzo interesuje. No ale istnieje jakieś tam przeciwwskazanie? Tak, dupa konia na tym, <laughs> na pierwszej stronie. E, że się tam dostaniemy, ale do tego zamku naprawdę, no, to jest ciekawy temat. I to też jest w jakimś stopniu taki smaczek. Tam też właśnie na tym odcinku, co oglądałam, właśnie o tym było mówione, że no ma być to otwarte. To ma być pokazane, wiecie o co chodzi. E, więc no czekam z niecierpliwością, tak samo właśnie na powiększenie tego terenu. Tylko to będzie chyba taki teren, bo w Stajni Marzeń chyba też mamy taki teren, prawda? Nie mamy całego tego tutaj. I wczoraj ja przecież nagrywałam, nie? O rety, to jest coś. Masz talent fotografe-, e, fotoreporterski. Zajmę się wydrukiem pierwszego wydania. Wróć jutro, żeby nie przegapić otwarcia. No dobra, no to, to jest pierwszy odcinek i nie będę mogła zrobić podwójnie. <laughs> E, znaczy tak, ja jutro to nagram, dla mnie bez problemu, tak, rano, e, ale nie wiem, czy uda mi się zmontować to na tą samą godzinę. Czy ten odcinek pojawi się najpierw, e, a po trzydziestu minutach albo po godzinie pojawi się ta druga część, no bo tutaj jest, tak, a nie chcę wykupywać, bo zbieram starcoinsy, nie? Więc widzimy się po prostu w kolejnym odcinku i ten będzie trwał trzydzieści jeden minut, bo go po prostu nie podzielę, więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczki w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. Piszcie komentarze. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!